Cześć baranki. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego sierpnia. Boże, sierpnia, czerwca. Czerwca, już o sierpniu pomyślałam. No dobrze, zobaczmy. dziesięć monet oraz karta, no, czwórki, czwórki mieczy w sierpniu. <laughs> Pomyślałam o sierpniu, bo tutaj karty mi pokazują może urlop rodzinny, więc może faktycznie jakieś planowanie jakiegoś już urlopu na sierpień, jeśli chodzi o Was. Także może w tym tygodniu to będziecie robić. Rodzinny jakiś wspólny wyjazd. Może komuś z Was się akurat szykuje w sierpniu, dlatego o tym pomyślałam. Natomiast dla innych osób na ten tydzień e, może być tak, że karty Wam proponują odsapnięcie od rodziny. E, może na przykład właśnie jakiś odpoczynek, urlop, ale właśnie żeby od pracy, e, bo jednak dziesiątka monet to też praca, więc tutaj e, no, być może mm, karty mówią o tym, żeby sobie odpocząć od czegoś, od jakichś projektów, od właśnie, jeśli możecie sobie oczywiście na to pozwolić, od pracy. Ale tutaj karty mogą Wam też mówić w tym tygodniu, żebyście może troszeczkę sobie odsapnęli też od rodziny, może zdystansowali się do pewnych osób w rodzinie lub jakichś najbliższych przyjaciół, albo po prostu do pewnych spraw rodzinnych, do spraw spadkowych na przykład, żeby podejść do tego z dystansem, jeśli coś tutaj macie jakieś do załatwienia, jakieś takie sprawy, ewentualnie jakieś majątkowe kwestie, jakieś tutaj um, pieniędzy rodzinnych na przykład, tak? Więc jakieś tutaj załatwienia z tym związane, więc może warto wziąć dystans do tego, może warto się zastanowić, przemyśleć pewne kwestie, jakieś strategie może obrać. No może warto tutaj e, też się nie wtrącać czasem w jakieś kłótnie, dyskusje rodzinne na przykład, tak? Jeśli takie coś się u Was zapowiada. E, no a inni może faktycznie będą planować jakieś wspólne wakacje, wspólny wyjazd na przykład z rodziną czy ze znajomymi. E, pozdrawiam, cześć. Cześć byczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień, czyli od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Byczki, zobaczmy, co karty Wam chcą powiedzieć. Siedem kielichów i karta cesarza. Ja myślę, że tutaj karty chcą Wam zasugerować, że jeśli nie możecie podjąć jakiejś decyzji, bo jest taka tutaj opcja, możliwość, jeśli nie możecie się na coś zdecydować, jeśli ten wybór jest zbyt duży, za dużo jest opcji, za dużo możliwości, za dużo ofert tu się pojawia lub osób, które coś oferują i no nie wiecie, na co się za bardzo zdecydować, co wybrać, no to może warto się kogoś doradzić. Może warto doradzić się ojca, partnera, może warto się doradzić kogoś z jakiegoś mężczyzny raczej, z podznaku barana. Być może O, tutaj, e, też karty Wam mogą chcieć powiedzieć, że, e, ewentualnie jakiegoś mężczyzny na stanowisku. E, więc jeśli macie jakieś tutaj kwestie załatwień prawnych, czy załatwień jakichś dokumentów lub w jakiejś tam administracji, e, załatwienia jakieś oficjalne, no to tutaj być może warto rozmawiać z jakimś, e, funkcjonariuszem, z jakąś osobą na stanowisku wyższym na przykład. E, to jakiś prezes, jakiś no, komendant, ktoś wysoko postawiony, więc tutaj z tą osobą warto rozmawiać, na przykład w jakichś kwestiach. Em, karty Wam mogą również sugerować, mm, że tak naprawdę to, jaką decyzję podejmiecie, to też zależy od Was, bo nie każdy ma, em, kwestie jakieś oficjalne do tutaj akurat jeśli chodzi o jakiś wybór. Nie każdy ma kogoś, ojca, partnera, tak, na kim może się wesprzeć. E, więc być może karty sugerują tym osobom, e, którzy, którzy nie mają takiego wsparcia, żeby właśnie samemu podjąć jakąś decyzję, tak po prostu po męsku, żeby w końcu się na coś zdecydować, podjąć jakieś kroki w jakimś działaniu, e, coś tutaj wybrać, przestać fantazjować, marzyć, mm, i bujać w obłokach, tylko po prostu postawić na realność, na decyzję, na to, by je wykonać, przede wszystkim podjąć tą decyzję, wybór, e, podjąć się wyboru jakiegoś, no i przede wszystkim realizować się w tym właśnie. E, pozdrawiam, cześć. Cześć bliźnięta, zobaczmy, co karty chcą Wam, e, powiedzieć na ten tydzień, czyli od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. A zobaczmy, dziewięć kielichów oraz karta wisielca. No to myślę, że karty Wam chcą tu powiedzieć, mm, żebyście za bardzo nie emanowali jakimś tutaj, e, szczęściem, byście się nie za bardzo nie cieszyli, mm, jakimś, e, sukcesem, raczej ochłonąć z tego, niż pokazywać tutaj ludziom, otoczeniu, że macie na przykład jakiś, nie wiem, sukces odnieśliście. To tak za bardzo się tym nie chwalić, raczej jakiś spokój, ciszę, dystans pokazują tu karty. E, oczywiście cieszcie się jak najbardziej, bo jest z czego. Tu karty pokazują, że jest się z czego cieszyć w tym tygodniu. Natomiast może, mm, warto też na pewne sprawy spojrzeć z innej strony, z pewnych innych perspektyw. Tutaj karty mówią, żeby właśnie, em, popatrzeć na jakieś takie kwestie, em, ja bym powiedziała, tego optymizmu, tej radości, e, z innej strony ewentualnie. E, no i też nie przyspieszać nic, em, jeśli też tutaj macie takie sytuacje, no to nie przyspieszajcie, poczekajcie na sukces, on przyjdzie, tylko dajcie czas, dajcie temu czas, nie wiem, ewentualnie by ktoś podjął jakąś decyzję, by ktoś coś przemyślał, by ktoś coś podpisał, nic nie przyspieszajcie, bądźcie tacy opanowani w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć.
Cześć raczki, zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Raki, dziewięć kielichów i szóstka mieczy. No, karty mówią o jakimś zadowoleniu z jakichś podjętych decyzji. Tak naprawdę tutaj może chodzić o jakiś wyjazd, więc jakiś wyjazd, który Was usatysfakcjonuje, jakieś spotkanie, z którego będziecie bardzo zadowoleni. Możecie więcej wynieść niż wnieść na tej zasadzie. Więc tutaj się pokazuje, że tak jakby coś mogło być spełnieniem marzeń. Może niektórzy z Was będą oglądać jakieś mieszkanie, niektórzy z Was będą się gdzieś przeprowadzać. No, tutaj tak jakbyście po prostu się z tego cieszyli. To jest mm, sześć mieczy, to jest taka karta, która mówi o tym, że tutaj są zmiany, że chce się jakieś dokonać zmian, nie, nie oglądam się za siebie, po prostu idę do przodu. I jestem bardzo zadowolona przy tej dziewiątce kielichów właśnie z tych zmian. Tu się pokazuje optymizm, radość, um, sukces. Sukces, bo w końcu podjęłam decyzję. Więc no, takie tutaj kwestie się pojawiają, mogą, może chodzić o jakąś podróż, tak jak powiedziałam, przeprowadzkę, jakieś podjęcie jakiejś decyzji, jakieś zmiany w waszym życiu. No i to wszystko jest takie optymistyczne, cieszycie się z tego. To przynosi wam sukces i radość, optymizm. Więc widać, że patrzycie z optymizmem po prostu w przyszłość, w to, co może się wydarzyć, te zmiany. No, powiedziałabym, bardzo liczycie na to, że one będą optymistyczne i że przyniosą to, co chcecie. I tak jak mówię, z jakichś rozmów, z jakichś tutaj negocjacji również możecie wynosić w tym tygodniu, no, pozytywne emocje i coś tu może się udać. Coś może wyjść w tym tygodniu pozytywnego. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was. Zobaczmy, co karty chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Król kielichów oraz osiem mieczy. No tutaj pokazują się karty, które mówią o tym, że yy, może być tak, że ktoś, jakiś mężczyzna, to może być szef, to może być partner, to może być ojciec, że on tak jakby wychodzi do Was z jakąś inicjatywą, z jakąś radą, chce Wam pomóc, chce Wam coś tutaj dać, a Wy jesteście zamknięci na właśnie jakiekolwiek, no, na jakiekolwiek tutaj właśnie działanie. Tak jakbyście nie chcieli popatrzeć z innej perspektywy, nie chcieli popatrzeć obiektywnie na pewne rzeczy. Na coś macie przysłonięte oczy, czegoś nie chcecie zobaczyć. I tutaj może właśnie nie chcecie widzieć tego, że partner Was wspiera, że Wam pomaga, że Wam dobrze życzy, że chce Wam pomóc. Być może tego nie zauważacie na przykład i karty Wam tutaj to sugerują.
żeby się trochę otworzyć na to, tak? Żeby troszeczkę wysłuchać innego zdania, bo osiem mieczy to jest taka karta, która mówi o takiej pułapce myślowej. Ona mówi o tym, że tutaj no, patrzymy powiedzmy tylko przez pewien pryzmat, swój pryzmat i nie dostrzegamy innych możliwości, a one są. I tutaj ktoś tak jakby próbował do Was dojść, próbował Wam coś wytłumaczyć, pomóc w jakichś decyzjach może, a Wy tak jakbyście go nie słuchali. Więc tutaj karty Wam mówią, żebyście się troszkę może zastanowili, czy nie warto posłuchać kogoś starszego, doświadczonego, jeśli mówimy tutaj o ojcu, szefie na przykład, bo tu też może być jakieś propozycje, ktoś może w ogóle wyjść do Was z inicjatywą jakąś, z jakąś ofertą, a Wy możecie się na to zamykać. Więc się zastanówcie, czy warto. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Panny. Koło fortuny i szóstka buław. No, karty chcą Wam powiedzieć, że mogą być jakieś zmiany. Zmiany w pracy, zmiany na jakimś stanowisku na przykład. Tutaj mogą być jakieś takie niespodziewane w ogóle te zmiany, czyli coś, czego nie jesteście w stanie przewidzieć. Tak naprawdę jakieś takie losowe, być może przypadek, czysty przypadek, ale Wy na tym korzystacie, bo karta sześciu buław mówi o zwycięstwie, o jakimś właśnie awansie, o wyróżnieniu, o tym, że tu się, że na przykład szef Was dostrzega, jeśli mówimy oczywiście o pracy. Więc tutaj jakieś dodatkowe pieniądze, więc coś tu może być naprawdę fajnego w tym tygodniu dla Was i to może być czysty przypadek, po prostu, że coś się wydarzy komuś, gdzieś coś i na Waszą korzyść. Więc tutaj będziecie zobaczeni, docenieni na przykład. Pójdzie ktoś na urlop, ktoś, kto zawsze coś tam robił, wy wykonacie robotę za tą osobę i to będzie zrobione sto razy lepiej i zostaniecie na przykład za to docenieni. To taki przykład oczywiście. Może być też tak, że nie spodziewacie się jakichś oświadczyn, nie spodziewacie się jakiegoś zaproszenia na yy, przykład na jakieś wesele, albo na chrzciny, albo na jakąś inną uroczystość, albo w ogóle na jakieś spotkanie wśród znajomych, wśród rodziny. Więc tutaj może być jakieś zaproszenie, ktoś Was może zaprosić i to też może być bardzo niespodziewane. Mm, ogólnie powiedziałabym, w tym tygodniu jakieś zmiany bardzo korzystne dla Was. Ym, no bardzo. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Zobaczmy, Król Buław oraz karta Wieży. No to powiedziałabym, coś tu się nie uda, coś nie wyjdzie. I to może być jakiś flirt, to może być jakiś romans, który niestety nie przetrwa, albo stety. Coś tutaj po prostu się zepsuje. Ale dzięki temu będziecie wiedzieli, że na przykład No na czym stoicie, tak? Będziecie wiedzieć. Tu może być tak, że ktoś, kogo uważaliście za przyjaciela, e, okaże się niesolidny, okaże się jakimś, powiedzmy, takim zdrajcą w cudzysłowie, gdzieś tutaj może grać na dwa fronty, być nielojalny, nieuczciwy na przykład. Więc y, może się okazać, że ktoś, kto na przykład komu daliście szansę, mm, myśleliście, że coś tu się rozwinie, no to się okaże, że jednak coś tu wyjdzie na jaw takiego, że nie będzie można obok tego przejść obojętnie, więc jakieś tajemnice, sekrety mogą wyjść na jaw tego mężczyzny, jakieś jego podstępne e, knowania, bym powiedziała. Oczywiście, jeśli uważamy, że król buław na przykład dla kogoś może być szefem, no to tutaj jakieś nieporozumienia z szefem w tym tygodniu. E, Karty chcą Wam powiedzieć też to, żebyście się nie przejmowali za bardzo jakąś tutaj sytuacją, powiedzmy, negatywną, że coś się okaże, że wyjdzie coś trudnego dla Was, ponieważ to uświadomi Was, na czym stoicie, pozwoli Wam ruszyć w zupełnie innym kierunku, innym pozwoli budować od nowa pewne rzeczy, może coś zrozumiecie też dzięki tej lekcji, więc tutaj też wyciągnijcie wnioski po prostu z sytuacji, które tutaj wyjdą w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć! Cześć Skorpiony, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Rycerz mieczy i karta głupca. No to powiedziałabym, tutaj się może jakaś być w tym tygodniu dyskusja, walka o coś nowego, jakieś nowe okoliczności, nowe jakieś cele. Może być tak, że ktoś tutaj wprowadzi zamieszanie w wasze życie i to może być nowa osoba. To mogą być nowe sytuacje, nowa praca, więc chaos, zamieszanie w tym tygodniu, tak? No bo wiadomo, trzeba będzie sobie rozplanować inaczej tydzień, więc gdzieś tutaj mogą być takie kwestie, może poznajecie kogoś, kogoś, kto też może wprowadzić jakiś chaos w wasze życie. No, może to być jakaś dyskusja dotycząca jakiegoś wyjazdu, podróży, spotkania, jakiejś randki. Mogą przyjść do Was nowe informacje, ktoś tu może Was no, poinformować o czymś, o czym nie wiedzieliście. Także możecie się czegoś dowiedzieć. I to może być w takiej dyskusji, rozmowie takiej dosyć ostrej. Ktoś może tutaj o czymś zadecydować, o jakichś takich kwestiach mówię, o których po prostu się nie spodziewacie, jakieś nowe w ogóle kwestie. Ktoś tu może wprowadzić coś nowego, na przykład firmę, na przykład, nie wiem, jeśli to jest szef, no to może tutaj chcieć wprowadzić jakieś innowacje, o, o które Was nawet pytać nie będzie, więc tutaj po prostu zadecyduje i koniec, kropka, tak? Więc gdzieś tutaj się pojawiają takie kwestie. W tym tygodniu niektórzy z Was być może będą się kłócić o jakieś nowości, o jakąś nową pracę, nową ofertę, więc gdzieś tu może być jakaś konkurencja, rozmowy na ten temat. No, może po prostu będziecie się kłócić o jakiegoś mężczyznę czy kobietę, którego poznajecie. Trzeba będzie zawalczyć o tą osobę. Więc tutaj też takie kwestie mogą się pojawiać. Pozdrawiam, cześć!
Cześć Strzelce, zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Ehm, karta gwiazdy oraz czwóreczka monet. No to myślę, że karty Wam chcą powiedzieć, żebyście się trzymali tutaj bezpiecznych, no jakichś takich bezpiecznych kwestii. Jeżeli czujecie, jesteście z kimś i czujecie, że to jest ktoś dla Was, że czujecie się przy tej osobie bezpiecznie, że czujecie się stabilnie, albo na przykład jeśli mówimy o pracy, że jest to praca stabilna, że jest tutaj wszystko ok, nic nie ma takiego, żeby, żebyście czuli, że jest coś negatywnego, no to trzymajcie się tego. Tutaj pokazuje się takie bezpieczeństwo, pokazuje się, karty mogą chcieć Wam powiedzieć, że żebyście nie ryzykowali w tym tygodniu też, żebyście właśnie trzymali się takiego, takich bezpiecznych stref, bezpiecznych ludzi, takiego poczucia bezpieczeństwa. Także tutaj również może Wam kar-, karty Wam mogą chcieć powiedzieć, żebyście też z, na przykład w centrum uwagi, jeśli miałabym powiedzieć, że ktoś tu mógłby być w centrum uwagi, ktoś mógłby zostać zauważony, no to to za bardzo mogłoby Wam przeszkadzać. Raczej tutaj się pokazuje taka skromność z Waszej strony, raczej mm, bym powiedziała takie ukrycie się, właśnie, że możecie nie chcieć się za bardzo pokazać. Być może macie czym, może po prostu pracą, swoją twórczością. E, moglibyście tutaj w tym tygodniu no, błysnąć, ale gdzieś takie widzę, że zachowujecie jakiś taki umiar, więc tutaj karty Wam też może radzą nawet, czy mówią, żeby właśnie zachować ten umiar w tym tygodniu, żeby właśnie aż tak się nie pokazywać za bardzo z pewnymi rzeczami. No więc może warto tutaj również, jeżeli ktoś z Was na przykład, nie wiem, stara się o pracę, no to też karty radzą, że w tym tygodniu, żeby po prostu nie tracić nadziei, że faktycznie może być tak, że dostaniecie tą pracę, bo tu się pokazuje ta stabilność jednak. Więc może tak być, że po prostu się Wam uda. Pozdrawiam, cześć. Cześć Koziorożce, zobaczmy, co karty chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. Sąd ostateczny i karta dziewięciu buław. No to myślę, że tutaj karty Wam sugerują, że może być jakiś powrót kogoś z przeszłości, ewentualnie jakiejś sytuacji z przeszłości, która nie została zamknięta. No ale Karty Wam tutaj mówią, żebyście byli asertywni, żebyście nie pozwolili, nie popełnili ponownie tego samego błędu, żebyście nie wpuścili do swojego życia osoby, która nie jest warta, e, która nie zamierza się zmienić, która nie jest warta po prostu tutaj jakiegoś waszego zachodu, bym tak powiedziała. E, karty mogą Wam sugerować, byście stawiali granice, byście, mm, byście postępowali według swoich jakichś zasad, reguł, które sobie ustawiliście, ustanowiliście na przykład do tej pory i nie pozwolili na to, żeby ktoś tutaj z przeszłości próbował zamieszać albo e, wracał z przeprosinami, jak gdyby nigdy nic. Nie, na to sobie nie pozwólcie. E, trzymajcie się tego, co sobie ustaliliście. Są to twarde zasady, mocne zasady i tak jak mówię, nie pozwólcie tutaj sobie, żeby ktoś przełamał wasze tutaj to, co sobie postanowiliście po prostu. Dbajcie o te swoje granice mimo wszystko. Jakieś informacje mogą do Was dotrzeć też w tym tygodniu, więc też tutaj nie pozwólcie, by one w Was jakoś uderzyły, czy by spowodowały u Was jakieś właśnie też zmianę jakichś zasad, zmianę jakichś dążeń, planów, zamiarów. Nie, po prostu trzymajcie się swoich schematów, bym powiedziała, tego, co sobie postanowiliście, bo to jest mądre i słuszne. Pozdrawiam, cześć. Cześć wodniki, zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć w tym tygodniu albo na ten tydzień. Od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca, dziewięć buław oraz karta ośmiu kielichów. No to karty chcą Wam powiedzieć w tym tygodniu, że może być taka sytuacja, że ktoś tutaj, no będziecie mocno stali na straży, bym powiedziała, jakiegoś, e, jakichś zasad, tak, jakichś reguł. Tutaj mocno są postawione jakieś granice, których nie pozwolicie sobie przekroczyć i tutaj może być z tego powodu no, jakieś wycofanie się kogoś. Ktoś odchodzi, wy lub ktoś inny, albo jakaś sytuacja, tak? Ktoś odchodzi od sytuacji, bo wy na przykład nie dopuszczacie kogoś do siebie, bo nie pozwalacie na zmianę jakichś reguł, zasad, bo trzymacie się jakichś utartych schematów i tutaj trzeba będzie coś albo zakończyć, albo po prostu no, nie pozwolić komuś tak ponownie wejść w wasze życie. Na przykład. Więc tu jest też taka kwestia, ale dla innych osób może być tak, że ktoś z Was właśnie no, pod wpływem jakichś nowych sytuacji, nowych jakichś propozycji, nowych ofert, nowych ludzi, a może chcieć zmienić trochę te reguły, nagiąć swoje jakieś takie wcześniejsze postanowienia. Więc no, tutaj może być kwestia zastanawiania się nad tym, nad właśnie takimi, zastanawianiem się nad nagięciem tych reguł, zasad, a niektórzy z Was mogą po prostu to zrobić. Pozdrawiam, cześć.
Cześć rybki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego czerwca. As kielichów i karta dziewięciu monet. No to karty Wam sugerują tutaj jakieś poznanie kogoś. Mówią, żebyście dali komuś szansę. Jeżeli ktoś tu się pojawi, wyjdzie z jakąś propozycją, inicjatywą, z jakąś ofertą, da Wam jakąś możliwość, zaprosi gdzieś, no to skorzystajcie. Tu może chodzić o kwestię przyjaźni, może chodzić o kwestię jakichś rozmów, może ktoś będzie chciał po prostu się pogodzić, jeśli jesteście skłóceni, więc też tutaj karty sugerują, by dać komuś szansę, żeby spróbować porozmawiać, bynajmniej wysłuchać, tak, co ma ta druga strona do powiedzenia. A więc tutaj jest szansa, możliwość na to, by się pogodzić, jest szansa na to, żeby zawrzeć rozejm, bym powiedziała. Jeśli chodzi o sprawy biznesowe, pojawiają się jakieś nowe propozycje, warto z nich skorzystać. Możecie być bardziej zadowoleni po prostu. One mogą Wam przynieść więcej dobrego. Więc tutaj myślę, że niektórzy z Was mogą być zadowoleni właśnie z tych swoich decyzji, z tego, że dacie komuś szansę, że coś tutaj przyjmiecie jakąś ofertę, na przykład jakąś propozycję. No i tutaj pokazuje się właśnie dziewiątka monet, karta, która mówi o tej radości, o szczęściu, o tym, że mam prawie wszystko, nic mi więcej do szczęścia nie potrzeba, tak? No więc tutaj tak jakby mogło się coś zrealizować, może ta pełnia szczęścia, więc warto wykorzystać czy tą ofertę, propozycję, spotkać się z kimś, jeśli ktoś proponuje jakąś tutaj randkę, wyjście gdzieś, to też skorzystajcie. Pozdrawiam, cześć.